Ale mnie tu dawno nie było. Bardzo lubię, jak pod kolor mojej biegowej koszulki są ściany pomalowane.
Za piętnaście, ja pierdolę.
Maraton Tadeusza Spychalskiego w Toruniu organizowany jest na trzydziestu dwóch pętlach. Dużo! I ponieważ wszystkim mogłoby się zawsze mylić, to tu jest taka rozpiska podpowiadajka. I każdy tutaj sobie przychodzi i mówi, o, już jestem na szesnastym, czyli dwadzieścia jeden trzysta jedenaście metrów za mną. Wiele, wiele, wiele lat temu kupiłem na portal Maratony Polskie namiot. I on gdzieś tam wiele, wiele, wiele lat temu zaginął. I się znalazł. Cuda, panie, cuda. A o co chodzi z tą wanienką dla niemowlaka? Hmm, Benek. Koniec wolności. Koniec weekendów w górach.
O!
Pamiętacie film z Wituni? Nie tylko w Wituni jest Witunia. Cross Maraton Tadeusza Spychalskiego organizowany jest w imieniu Jurka Stawskiego. Jurek Stawski to jeden z najstarszych, kiedyś najpierwsiejszych, jak to się mówi, poprawną polszczyzną maratończyków w Polsce. Super z niego był chłopak, super biegacz, bardzo Jurek za tobą tęsknimy i nam cię brakuje. Na twoim bieganiu, na twoim poczuciu humoru urosło naprawdę wiele pokoleń maratończyków.
Zapraszam wszystkich na start. Witamy w dziewiętnastej edycji Top Cross Maratonu imienia Jurka Stawskiego. Chcieliśmy uczcić minutę ciszy naszego kolegi fotografa, który już od kilku lat fotografował wszystkie biegi, Janka Chmielewskiego, który akurat zeszłej nocy opuścił nas. I bardzo oddany człowiek. Nie biegał z nami, ale na każdym biegu był. Bardzo dużo biega, jeździł rowerami.
Trzy, dwa, jeden, start!
Uwaga, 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 nie deptać kamerzysty! Tam, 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 ta, tam, tam, tarararam, tam, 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 ta, da, da, dam.
A Michał biegnie setny maraton!
Kolejny Matuzalem polskich biegów. Znany pirat, ale taki nietradycyjny, bo ma oba oka, a nie jedno.
Michał, minęło trzydzieści trzy lata od maratonu na statku.
No, bujało.
Bujało. Mireczku, który maraton biegniesz?
czterysta dwadzieścia jeden.
Dwa lata temu sześć.
Z Kazikiem mogę, bo Kazik się zna na żartach, więc żeby mieć już to z głowy, bo wiecie, jakby coś, to Kazik w każdym momencie może umrzeć.
Tak.
Więc póki żyjesz, Kazik, ile masz już tego nabieganego?
Tak. Czego?
Tego maratonu jest dwa.
sto pięćdziesiąt trzy.
sto pięćdziesiąt trzy.
I jeden Nordic Walking, ale Bednarz mówi Jurek, przyjaciel mój. Kaziu, ty go nie możesz liczyć.
La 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 la. Przez te siedemnaście lat, przez które mnie tutaj na tym maratonie nie było, z jednej strony strasznie dużo się zmieniło, a z drugiej strony wcale. Nie zmienił się klimat i ekipa, A bardzo zmieniła się okolica trasy. Jest sporo asfaltu, kostki, ale wciąż w cieniu. Dlatego ten maraton taki fajny. To jest jego chyba osiemnasta edycja, będę musiał sprawdzić. dziewiętnasta. Brałem udział w drugiej i teraz w dziewiętnastej. Tadeusz Spychalski, organizując swoje biegi, nigdy nie zapomina o dzieciach. Rozgrywany na trzydziestu dwóch okrążeniach maraton ma jeden charakterystyczny punkt. A, trwający przez trzysta metrów podbieg, który od wielu, wielu lat nazywa się upierdliwcem. I upierdliwiec jest, jakby wam to powiedzieć, długi i upierdliwy. Ale też przez ostatnie lata się bardzo ucywilizował. Zrobili, zobaczcie, alejkę. A, a kiedyś to były korzenie, prawdziwy przełaj, kamienie. Na szczęście każdy podbieg ma też zbieg. I ten zbieg też się ucywilizował, bo kiedyś tu można było połamać zęby, a teraz się wypłaszczył, odkorzenił, zeuropeizował. Lecą chłopaki, lecą, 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 lecą.
Aniro?
Słońce dzisiaj będzie dawać. Mój pierwszy maraton w życiu w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku nie zapowiadał tej dobrej dzisiejszej passy, a moja przygoda z maratonami zaczęła się w najgorszy możliwy sposób, czyli pierwszego nie ukończyłem. Na ukończenie mojego pierwszego maratonu musiałem poczekać jeszcze rok. Do trzydziestego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku do Warszawy.
Wiesz, kolego, że mój kolega dzisiaj biegnie setny.
O już, przestań.
Jak będziesz biegł, to na trasie go gdzieś tam spotkasz.
Łącznie ile masz maratonów?
Yy, tydzień temu w Wituni był mój trzysta trzynasty plus trzydzieści pięć ultramaratonów.
Czyli możemy powiedzieć śmiało, że jakoś tam sobie radzisz.
Tak, radzę.
Pierwszy maraton.
osiemdziesiąty ósmy rocznik. Chełmno to, Toruń, Chełmno. Czy Chełmno Toruń? Chełmno Toruń. Siódmy od końca, cztery pięćdziesiąt pięć. Myślałem, że to jest tragedia czasowa. A teraz się cieszę, jak łamię siedem godzin.
A powiedz mi, Tadeusz, jak wpadło ci do głowy, żeby sobie zorganizować maraton? Bo wiesz, dzisiaj prywatne maratony to organizować już każdy organizuje prawie, nie? Kto chce, to mówi, a, ale ty byłeś pierwszy.
No. O, pamiętasz.
No kur...
W, w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, akurat po dziesięciu latach biegania, miałem setny maraton. No i wiadomo, do tego czasu kosiłem wszystkie maratony toruńskie, warszawskie. No i Mówię, bo ja potrafię zorganizować z Chełmna do Torunia, mój setny. To był dwudziesty drugi listopad, minus dwadzieścia stopni.
Jest moc, jest moc, Tadzia.
Przyjechało sześćdziesiąt siedem osób. Biegliśmy w dwóch grupach. Bardzo wszystkim się to podobało. I od tego momentu koledzy z całej Polski robią maratony swoje jubileuszowe i to się naprawdę bardzo dobrze przyjęło.
Gadulec, największy. W dziewięćdziesiątym trzecim roku pobiegłem drugi maraton w Warszawie, a w dziewięćdziesiątym czwartym pojechałem na studia i po raz pierwszy wystartowałem w maratonie poza stolicą. Był to mój pierwszy wrocławski maraton.
Dwa, trzy, cały świat, bo cały świat biega z nami.
Niezły był dziewięćdziesiąty piąty rok, bo wtedy po raz pierwszy wystartowałem w więcej niż jednym maratonie w roku. Zrobiłem pięć. Lębork, Warszawa, Wrocław, Kędzierzyn-Koźle i Gdańsk. Pierwszy maraton Solidarności. A do tego jeszcze doszła, doszedł pierwszy bieg ultra, setka z hakiem w Opolu. dziewięćdziesiąty piąty, to był fajny rok. I nie uwierzycie, kogo można spotkać biegając sobie tutaj maraton w parku. Ryszard Kowalski, wieloletni organizator legendarnego w latach osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych maratonu toruńskiego.
Witam. <laughs> Tak. Oj. No. Tak, tak.
Ile tych twoich maratonów tam toruńskich było?
Ja zrobiłem dwadzieścia cztery. dwadzieścia cztery i później przekazałem i wspomagałem w organizacji następnych maratonów flisów, a aktualnie, aktualnie tych, którzy
I aż do dzisiaj.
Maraton toruński miał swoje różne, skomplikowane, pokręcone losy, natomiast ja pierwszy raz w Toruniu biegłem maraton właśnie na traży na...
organizują. Tak.
Nie, to jeszcze było na trzech pętlach przez Rubinkowo.
Tak. Tak.
W dziewięćdziesiątym piątym albo dziewięćdziesiątym szóstym roku i słuchajcie, finiszowało się, finiszowało się na czerwonym dywanie przy nieistniejącym już hotelu Orbis Cosmos.
Tak. To był maraton po Toruniu. Tak. No. Tak. Tak jest. Tak jest.
Było naprawdę super.
Tak jest. Był dywan. Tak jest. Przygotowujemy się i to bardzo, że tak powiem, konkretnie i dynamicznie do stulecia maratonu w Toruniu. dwa tysiące dwudziesty czwarty czerwiec, szesnastego czerwca z Chełmna do Torunia biegniemy maraton. Chcemy, żeby wpisowe za rok było złotówkę, za dwa lata pięć złotych, a za trzy lata dziesięć, a w ostatnim roku, y, pięćset.
W dziewięćdziesiątym szóstym znowu pobiegłem pięć maratonów plus setkę w Opolu. I zrobiła się taka tradycja, taka tradycja, że był to Wrocław, Lębork, Kędzierzyn, Gdańsk i, i Warszawa. W dziewięćdziesiątym siódmym setki nie pobiegłem, a maratonów było już tylko cztery.
My idziemy.
W dwutysięcznym po raz pierwszy przebiegłem sześć maratonów w ciągu roku i znowu było tradycyjnie Dębno, Wrocław, Warszawa, Lębork, Kędzierzyn, Poznań. Z bieganiem nie jest lekko. Tyle miałem do powiedzenia, do opowiedzenia. A teraz jestem na czterdziestym pierwszym kilometrze, zaraz koniec. Ale muszę przyznać, że ten maraton mnie tym razem o, zniszczył. Dlatego postaram się wam to zaprezentować jakoś tam tarararam graficznie, a mi został do mety kilometr.
Ostatni jestem? Sto. Sto.
Pięknie, gratulacje.
A jak potrenuję, będę jak pan Ryszard.
To, to ma, to już ma medal.
Gratulacje setnego.
Gratulacje.
Dzisiaj z okazji jubileuszu nie będzie podsumowania maratonu. Będzie tylko dziękuję macie i tacie, żonie Jonie, synowi, synu. O. I wszystkim, którzy trzymali kciuki przez te dwadzieścia osiem lat. dwadzieścia osiem lat biegania. Kupa czasu. Za następne dwadzieścia osiem będę miał siedemdziesiąt pięć. To już chyba nie będę. sto. Nigdy nie podziewa-, Nigdy się nie spodziewałem, że dolecę do setki. I jakoś tam tej liczby nie bohateryzowałem. O, bohateryzowanie. To jest wyraz sponsor dzisiejszego odcinka. Więc nie bohateryzowałem liczby sto. Ech, miło, że za mną. A co dalej? Jak odpocznę, to pomyślę. Jo, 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 ziomki, trenujcie. Ach. Maraton w Toruniu, jak słyszeliście, w dwa tysiące dwudziestym czwartym na stulecie biegów maratońskich w Polsce. Macie czas. I tyle. I do piachu. I tyle do piachu. czterdzieści lat. I do piachu. Ale mnie szczypie pot. Ała, au.